Okej, widzę, że robi się dzisiaj ciekawie. Okej.
O, mamy bryknięcie, a to nie stawanie dęba, to bryknięcie.
<laughs> Tak. No, bryknięcie. Nadal bunt.
Bryknięcie, bryknięcie.
O, tak, stanęła dęba i zobacz, ona, o, i jednak nie.
O, i mamy. I gleba.
Mi osobiście podobało się zachowanie zawodniczki. Oczywiście mamy tej osoby w czasie zawodów. Koń wyjeżdżał z zakrętu, czy jechał dalej w kierunku parkuru. Dwa razy powiedział nie, nie. Bryknięcie nie dało rady. Chciał pójść do góry. Zawodniczka go ściągnęła ręką w kierunku kierunku i koń już powiedział okej, dobra. Sprawa się rozwiązała. Tylko że w tym momencie siodło się przesunęło. Świetna reakcja jeźdźca. Można było ją jeszcze dużo bardziej, bo na początku bryknięcia widzimy to pochylenie. Wejście w zakręt już położeniem się, więc troszkę była poza równowagą. Ale następnie, kiedy koń stanął dęba, pokazała kierunek, koń zszedł w bok w kierunku, którym ona chciała, żeby poszedł. I to jest bardzo ważne.
Znaczy mi się w ogóle podoba jej reakcja pracy na wodzy, że ona działa impulsami. Ona nie oporuje jednostajnym naciągiem, tylko ona popuszcza, napina, popuszcza, napina, przez co koń też nie ma się na co oprzeć.
Także tu zdecydowanie, mimo tego, że leży jedna i druga zawodniczka na ziemi, to ta zdecydowanie leży w lepszym stylu i świadomie, nie tworząc krzywdy dla konia.
Leży w lepszym stylu. Mhm.
Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak poprawić swoją współpracę z koniem, to kliknij w link na moim profilu i umów się na trening.